Witajcie widzowie, dzisiaj przedpremierowo, jak ostatnio dostaliśmy dozy. Gdy my to nagrywamy, jest wtorek, gdy dozy mają wejść na rynek, jest środa, ma, ma być środa. Jest to czterysta siedemdziesiąt trzy mililitry. Niestandardowa dosyć taka, powiedzmy.
To nie jest energetyk, tylko to jest napój herbaciany z ekstraktem zielonej herbaty i miodem.
Kolorystyka tego doza prezentuje B M W M dwa, przerabiane bez naszej wiedzy i bez naszej możliwości zobaczenia tego w sumie B M W.
Powiem.
Odezwał się, kurwa.
sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za puszkę doza Energy Drinka jest pięć złotych.
pięć pięćdziesiąt.
pięć pięćdziesiąt, przepraszam, za dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a tutaj mamy, no, czyli buddowe ceny. Stary z piwem, człowieku. No taki lemoniadowy, trochę jak szochy. A to bynajmniej.
Pachnie trochę jak Arizona.
Wiesz mi, czym to pachnie? Przyszłym niedoszłym piwem.
Arizona.
Mm, piłem, ale to nie jest taka, wiesz, zwykła Arizona.
To jest jak z miodem, nie te klasik. Jest droższy niż Arizona. No wiadomo, płacisz za markę.
Jeszcze raz coś powiem w tym odcinku. Taki Lipton cytrynowy, ale z bardzo dużą ilością wody.
No taki wygląda w automacie.
Zielona herbata to jest cytryna? Nigdy nie wiedziałem, że w zielonej herbacie są, w tych zielonych listkach, tak? Jest dodawana cytryna. Jak w Krzysiu ty taki znawca i ten, to kurde. Ja wiem, że w czarnej, ja wiem, że w czarnej jest.
No i podobny, podobny smak. I tak średnio pasuje to. No jak już mam oceniać, no to takie pięć na dziesięć.
Akurat go nie słuchajcie, jego opinia jest chuja warta.
Tylko nie słuchajcie, proszę was, bo to są takie głupoty, że to... Fajne, bo nie za, nie za słodkie, moim zdaniem. Podobnie jak ten czarny, czarny Energold. Bardzo ładna puszka. Nie fajnie, że jest czterysta siedemdziesiąt trzy mililitry, fajnie jakby było pół litra. E, to by było rzeczywiście bardziej miarodajne. Jest.
Teraz będziesz przeżywał, że ci dwadzieścia mililitrów zabrali.
Teraz będzie się kłócił.
Tak, będę się kłócił, że zabrali mi dwadzieścia siedem mililitrów.
No to jest jeden kieliszek. Jakby mi ktoś z wódki zabrał tyle, to też bym się smucił.
Za smak dałbym dziewięć, za cenę dałbym cztery.
Wiesz, bo tak śmierdzisz ogólnie. Już tu wytrzymać nie mogę, ja no dalej.
Ja się wypsikałem specjalnie Tomasz Hilfiger na polo Tomasz Hilfiger, a ty mi mówisz, że ten?
Uuu.
Fakturę jeszcze pokaż, ile za to dałeś.
Co mi jedynie odrzuca, to cena. I bardzo podobne smaki do niektórych energetyków czy napojów. Wydaje mi się, że Budda się może troszeczkę na tym przejechać.
Żebyście kupili to, jakbyście mieli z własnej kieszeni wyłożyć.
Nie.
siedem złotych mam Liptona, nie? Green Tea.
Nie, cytrynę.
Czy miałbym go kupić na spróbowanie, okej. Czy jakbym miał go pić, jakbym dostał za darmo na, na luzie, ale czy jakbym miał go kupić z własnej kieszeni, tak dwa, trzy razy kupił, a później bym raczej kupował coś innego, no bo to się płaci bardziej za markę niż za po prostu ten, nie?
No tak, wiadomo.
Uważam, że Budda się trochę na tym przejedzie, ponieważ no mówił, że dopracowywał te smaki tam po taj-, po w tajemnicy przed nami naprawdę długo, a, a tutaj się okazuje, że jednak no, to taki trochę fiask.
Cześć.
Cześć.
Weź, weź.
Never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast.